Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jest ze mną dzisiaj pani Katarzyna Rajdaszka, która no właśnie interesuje się historią lokalną naszych terenów. Jest z tego znana, gdziekolwiek byśmy spytali, wszyscy odnoszą właśnie się do pani tutaj Katarzyny, żeby jej się spytać, jeśli chodzi o Wilczyska, jeśli chodzi o nasz teren, o, o wiedzę. Także właśnie uczestniczy w wielu takich dziełach historycznych podejmowanych na naszych terenach, wykopaliskach i innych pracach. To jest jakieś badanie, odkrywanie, co nie, jakieś tajemnicy. Dzisiaj spotkaliśmy się, żeby powiedzieć o naszych Wilczyskach, bo już niedługo zbliża się wielka rocznica naszej parafii, co nie?
Tak.
Tak, to już będzie
Niebawem będzie siedemset lat parafii Wilczyska.
siedemset lat. Jak tak słyszy się taką liczbę, to, to aż trudno uwierzyć, że, że Wilczyska mają tak.
Taka mała wioska, a ma parafię liczącą prawie siedemset lat.
No właśnie. To jest dla mnie takie też jedna z takich rzeczy zadziwiających, bo jak przyjechałem tutaj pierwszy raz, to tak zobaczyłem, że mamy tutaj wioskę, parę właśnie domów, a później się okazuje, że jest tutaj zamek, jest tutaj dwór, że jest tutaj bardzo bogata historia, no bo siedemset lat to się chyba rzadko zdarza, żeby jakaś parafia miała, co nie? Gdzieś tutaj w okolicach, jak to wygląda?
Tak, tak. Jeśli chodzi tutaj o okoliczne tereny, no to jeszcze Żelechów jest taką dosyć starą parafią.
No. No tak, bo on o rok chyba młodszy jest Żelechów, co nie?
Tuchowicz. Starszy. Znaczy według mojej wiedzy to w wykazach Świętopietrza, w tych pierwszych podawany jest i Żelechów jako parafia, i Wilczyska.
No. A. I, i Wilczyska, czyli trudno to.
Czyli jest to rok tysiąc sześćset dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem.
No proszę.
Wtedy były, były właśnie zapiski.
No proszę, czyli w jednym czasie mamy te zapiski historyczne.
Natomiast który, który powstał pierwszy, to na pewno nie, nie dojdziemy w tym momencie.
No tak, jeden rok, patrząc na <clears throat> daty.
Ciężko będzie. Tak, tak. Myślę, że to są, to są zbieżne.
Mhm. No dobrze. No właśnie, gdzieś tutaj nasuwa się od razu to odniesienie historyczne, bo chcielibyśmy nagrać trzy takie wywiady, co nie? Jeden historyczny i drugie właśnie bardziej współczesne, o historii lokalnej i później o historii kościoła i tutaj naszych zabytków i, i związanych rzeczy właśnie z parafią. No tak, no to najpierw zajmiemy się tą tematyką historyczną. Wilczyska, skąd ta nazwa? Od razu nasuwa się, że tu są jakieś wilki, że to od wilków. Co nie, czy to tak było? Czy to, czy to stąd ta nazwa?
Odnośnie nazwy i etymologii właśnie Wilczysk, no są takie trzy hipotezy podawane.
Mhm.
Ja myślę, że wszystkie, w każdej z tych hipotez jest ziarnko prawdy i być może, że to wszystko się nałożyło w jednym, w jedną tak jakby całość.
Od wilków też, dlatego Wilczyska, no tak, tak nam się od razu kojarzy wilki, tak?
Tak.
Na pewno było dużo wilków w tamtym okresie, jak powstawały Wilczyska, co świadczą też o tym nazwy okolicznych wsi, na przykład nasze Wilczyska tak, ale jeszcze tutaj obok jest Goniwilk, który wcześniej był nazywany Głodny Wilk, tak jest w zapiskach, jako Głodny Wilk.
Mhm. Wilk, tak. O proszę. Mieliśmy głodnego wilka, a tutaj już...
Tak, później, później przekształcona została ta nazwa na Goniwilk.
<laughs>
Goniwilk, czyli też no, ktoś chciał wygonić wilki, tak?
No tak, bo był głodny.
Yy, <laughs> no nie wiem, czy był głodny, ale, ale wilki mogły być głodne, wtedy były niebezpieczne.
<laughs>
Yy, także, także od wilków. Yy, dalej yy, mogło to być też związane z rzeką, która przepływa tutaj, rzeka Wilga, która wcześniej miała nazwę Wilcza.
Wilga. Mhm.
Się nazywała Wilcza, Wilka.
O proszę.
Także też Wilcza, Wilczyska, tak?
Aha, rzeczy nad wilczą.
Wilczyska leżą nad Wilczą.
Mhm.
Tu mogło być. I jeszcze jest jedna hipoteza od y, takich terenów tutaj podmokłych, które wokół, wokół Wilgi, wokół wsi występują, a takie podmokłe tereny są też nazywane jako y, wilki.
Wil... Mhm.
Z, dawny, z dawnych staro, staropolskich, właśnie ze staropolskiego nazewnictwa.
Wi... Mhm.
Sobie tutaj nawet gdzieś wypisałam. Wil, wil... A, właśnie, odwilać jeszcze, wilać, słowo staropolskie wilać, yy, kręcić się.
Odwilać? Co to znaczy? Wilać.
Nasza rzeczka właśnie tak płynąc się kręci i wije, ma bardzo dużo, bardzo dużo takich zakrętów.
O! A rzeczywiście, tak. Tych zakrętów. Mhm.
Być może też właśnie wilać, yy, rzeka Wilga od słowa wilać, że się kręci, tak, wyszła ta Wilga, Wilka, Wilcza,
Że się kręciła. Mhm. Mhm.
bo jeszcze dwieście lat temu na mapach występuje właśnie Wilga jako Wilcza.
Jako wilcza.
I wtedy Wilczyska też są pokrewne, Wilga nad Wilczą.
No tak. I drugą taką rzeczą, która gdzieś tam właśnie zastanawia, jak się człowiek tu przyjeżdża, to że tu jest zamek, co nie? Że, że tu był zamek.
Mhm.
No zapewne właśnie może przez to, że to była właśnie kręta rzeka, no to też zapewne łatwiej było bronić części, yy, części, aha.
I te podmokłe tereny dodatkowo, tak.
Czyli tak, czyli yy, no właśnie, dlaczego tutaj zamek, co nie? To to jest takie pierwsze pytanie.
Uwarunkowania takie terenu na pewno sprzyjały, ale y, głównie y, niejako powodem, dlaczego był zamek, to były, byli właściciele, którzy byli, mieli swoje majątności tutaj w okolicy.
Terenu. Mhm. Aha, czy... Mhm. Mhm.
Byli ludźmi, których stać było na pobudowanie zamków, a była to można rodzina Ciołków.
Ale oni właśnie, to była ich któryś tam zamek, czy oni tutaj siedzieli, co nie? Że tutaj był ich taka główna siedziba.
Była to ich siedziba, siedziba rodowa właśnie i w Żelechowie, i w Wilczyskach.
O. Mhm.
Oni się dzielili. Był, yy, prawda, możnowładca Andrzej, który później Synowie dzieląc się po jego śmierci, jeden otrzymał Żelechów, drugi Wilczyska.
Mhm. Wilczyska.
I później już pisali się, jeden z Żelechowa, drugi z Wilczysk. Na przykład Jan z Wilczysk już występuje w, prawda, w tym piśmiennictwie, Jan Ciołek z Wilczysk.
Mhm.
I on tutaj miał, miał swój zamek. Zamek był ładnie uposażony, ładnie położony do tego stopnia, że był słynący z majętności w całej ziemi stężyckiej, a ziemia stężycka jednak posiadała tych, tych zamków trochę.
Mhm. A no właśnie.
Jeśli w czasie, kiedy był w zamku król, no bo możemy się poszczycić tutaj wizytą króla przez trzy dni w kwietniu tysiąc sześćset siedemnastego roku właśnie w naszym zamku wilczyskim przebywał król Jan trzeci Waza wraz ze swoją żoną Anną Austriaczką, córką Anną Marią i późniejszym królem Władysławem.
Mhm. O proszę bardzo, jakieś historyczne korzenie.
Tutaj właśnie król Jan trzeci Waza odprowadzał z całą rodziną, z orszakiem królewskim swojego syna.
Mhm.
Tutaj wojewoda Gostomski, który był już wtedy właścicielem po ciołkach naszego zamku wilczyskiego, przyjmował z wielkim przepychem, jak piszą, w, opisują, całą rodzinę królewską. I tu nastąpiło pożegnanie.
Aha.
Władysław, Władysław z oddziałem zbrojnych podążył na wojnę w stronę Lublina, natomiast tata z żoną, z siostrą Władysława wrócili do Warszawy.
Mhm. No właśnie, pięćset metrów stąd. Jeszcze widać tam za nami las, to właśnie ten teren, co nie?
Więc tak, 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 właśnie.
Że to się tutaj działo.
No i jeszcze wojewoda uposażył Orszak Królewski stuosobowym oddziałem żołnierzy, jeszcze dodał, i których obiecał utrzymywać przez cały okres wojny.
Mhm. Wow.
Także no, wojewoda był, tak.
To to musiał być bogaty. Jeszcze wojewoda, co nie? Czyli ktoś, kto nie jest jakoś sołtysem, czy pełnił...
No i wtedy zamek miał tą swoj, ten swój okres świetności.
Mhm. Świetności. Zamka już nie widać, tak?
No, prawie można powiedzieć, zostały fosy, został Majdan, czyli ten taki podwórzec zamkowy, zostały dwie fosy, wewnętrzna, zewnętrzna i zostały mury obronne, fragmenty murów obronnych, takie odpływy wody na wzniesieniu, tak.
Mhm. Mhm. Tak.
Co jest w ziemi, nie wiemy, bo nie były ostatnio prowadzone żadne badania.
Ale właśnie pani ostatnio mówiła, że możliwe, że będą, tak?
Tak, możliwe, że będą, no wszystko ku temu wskazuje, bo zostali, interesują się naszym pozostałościami naszego zamku panowie z, z Polskiej Akademii Nauk, no i oni planują być może już w następnym sezonie, prawda,
Jak wykopaliska. Mhm. Mhm. O proszę.
Mhm.
Także tutaj, tutaj zacząć jakieś badania, badania wykopaliskowe.
Zacząć wykopaliska.
Były w tym roku w Żelechowie prowadzone, a być może, w Żel-, że będą w najbliższym czasie też w Wilczyskach.
Hmm. siedemset lat, to może jeszcze starsze, jeśli wyjdzie, że ta miejscowość jest.
Tak, tak, właśnie niektórzy badacze podają, że istnienie w tym miejscu, gdzie zamek, tutaj na tych terenach, istnienie już osady w początkach państwowości polskiej, także już, już wcześniej, ale czy to nam się potwierdzi, zobaczymy, może kiedyś coś się odkryje.
Mhm. No to to już by było dopiero. Byśmy mieli tutaj kolejki do zwiedzania.
Oj, może.
<laughs>
<laughs> No trzeba wykorzystać ten potencjał, bo na pewno, na pewno jest, jest jeszcze co badać i co sprawdzać.
No dobrze. No tak. Dlaczego nie ma zamku? Co nie? Bo zamek był, zamku nie ma. Gdzie jest zamek?
Nie ma, tak. No niestety zamek złupili i spalili Szwedzi w czasie kampanii letniej w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku, w czasie potopu szwedzkiego, tak, tutaj mieli problem ze zdobyciem ze względu na, na jednak te, te takie umocnienia ziemne i, prawda, i, i te podmokłe tereny i dobre usytuowanie takie obronne naszego zamku, no ale po, poczekali tutaj dwa tygodnie na wzgórzu cmentarnym, prawdopodobnie mieli swój obóz, poczekali na przybycie dwóch kolubryn, takich dużych armat, no i za pomocą tych, tych armat wzgórza cmentarnego, tam jest takie wysokie wzniesienie właśnie akurat na wprost zamku, zniszczyli, zniszczyli na, zamek, później go złupili, załoga, która została wybita, została pochowana w zbiorowym, zbiorowej mogile, tam na, z drugiej strony tak jakby parku.
Potop szwedzki. Mhm. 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 Zamek.
No i, no i mówię,
Mhm. Ale nie ma nigdzie właśnie tego cmentarza. W sensie nie widać go, co nie?
nie ma, nie, nie ma już.
Jest jakoś zagrzebany.
Później zrobiło się z tego pole, pole uprawne.
Papa. Mhm. Po latach.
Najpierw to był sad dworski.
Aha.
Tam podobno był piękny, duży sad, a teraz jest normalne pole uprawne.
Sad. Zamek. Usłyszeliśmy przed chwilą dwór, co nie? Bo zam, zamek został zniszczony.
Mhm. Tak, właściciele po prostu zaczęli, znaczy kolejni właściciele mieszkali w jakimś, nie wiem, dworze, w jakiejś posiadłości, o której nie mamy wiedzy.
Tak. Mhm.
Dlatego, że po zniszczeniu zamku albo część zamka nie została zniszczona i w jakiś tam sposób jeszcze została przystosowana, odbudowana, część może nawet tylko, albo przed dworem, tym, który mamy obecnie, coś było jeszcze, bo mamy taką lukę stuletnią od tego tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku, <coughs> przepraszam, jeszcze później występuje właścicielka Ossolińska, bo z kolei po Gostomskich tutaj byli Ossolińscy, to ona się jeszcze pisze właśnie ze dworu w Wilczyskach, że ona jest na dworze w Wilczyskach.
Mhm. Mhm. Ossolińscy.
Później już nas, była rodzina Ostrorogów. Yy, też jeszcze jest dwór Wilczyska, a później jest taka luka. Yy, jest dwór w Woli Mysłowskiej, jest dwór w Ciechominie, w Mysłowie, w Jarczewie, a w Wilczyskach nie ma.
Mhm. To może tam.
Czyli zapewne nazwa była zachowana na początku, a później, że już za długo może przebywali w Woli Mysłowskiej, to...
Dwór Wola Mysłowska. Albo odsprzedali też ziemię tutaj już rodzinie Korzybskich, dlatego że schyłek, yy, czyli tak, mamy lat, lata tysiąc siedemset, czyli to mamy osiemnasty wiek.
A. Mhm. Mhm.
Schyłek osiemnastego wieku to już na tych terenach występuje rodzina Korzybskich. I właśnie dla nich został wybudowany pałac, ten, który istnieje do, do dnia dzisiejszego. Pierwszym właśnie z, te, z tego rodu jest Stanisław Korzybski. I właśnie dla niego on buduje pałac. On tutaj już umiera, już akt zgonu jest jego tutaj i jest już pochowany na naszym cmentarzu. I jest to rok, jest to rok tysiąc osiemset dziewiąty bodajże, czyli to by był, że schyłek tak, lat tysiąc siedemset oni tu przychodzą, dokładnie nie wiadomo w którym momencie. Być, być może, że kupili te włościa od Ostrorogów.
Mhm.
Uznali, że tutaj nie ma właściwej rezydencji i rozpoczęli budowę dworu. I wtedy
Czyli dwór, jakby można powiedzieć, że rozpoczyna się od Korzybskich, ten...
tak, tak, ten dwór jest wybudowany dla Korzybskich i do dnia dzisiejszego jest w rękach tej rodziny.
Mhm. No tak, przez jakiś czas podczas P R L u, tak, pełnił funkcję szkoły, podniszczył się, bardzo został zdegradowany, ale teraz już coraz bardziej jest przywracana jego świetność.
Szkoły, tak, tak, tak. Tak, tak. No wiadomo, jak, jak to szkolnictwo nie miało, nie miało takich środków, żeby tutaj dokonywać takich kapitalnych remontów.
Mhm.
<clears throat> I
No i jeszcze poprzednia władza raczej nie inwestowała w zabytkowe, zabytkowe budynki w Polsce, szczególnie zamki <clears throat> i pałace.
a tak, tak. Pałace, tak, bo to było, było traktowane dosyć, dosyć po macoszemu, tak zawsze. Więc tutaj dobrze, że ta szkoła była, bo inaczej to by nam zupełnie w ruinę tak popadł. A tak to jednak był jeszcze w takim stanie, że go było można z-, odrestaurować, tak, i doprowadzić do, do takiego stanu, który jest w tej chwili już nie zagraża mu żadne niebezpieczeństwo, że tak powiem, z tej strony, że się, <clears throat> że się zrujnuje.
Tak. Że tak, no jest teraz przepięknie zrobiony, odnowiony.
Mhm.
No ciągle gdzieś jak jest dwór, no to obok dworu muszą być ludzie, którzy się zajmują różnymi rzeczami, tak, tutaj. Czy jest jakaś, jakaś specyficzna rzecz, z której tutaj ludzie jakby żyli, czy jakąś specyficzną rzecz tutaj robili, czy gdzieś pani właśnie ma jakieś informacje pani o tym, co, czym się zajmowali?
Jeśli chodzi o jakieś takie, <clears throat> być może, że wydaje mi się po prostu, że tak jak tutaj w, w okolicy, że nie było jakiegoś takiego cechu jednego, że, że słynęli z jakichś tam wyrobów, bo, bo przynajmniej mi, ja nie mam takiej wiedzy. Jak na wsi był potrzebny kowal, był młynarz, tak, nawet tutaj z tego co wiem, to były dwa młyny, bo jeden był dworski, drugi był y, <clears throat> tutaj przy, Przy Wildze był taki młyn, on nie był chyba dworski, tylko był właśnie jakiś, chociaż mógł być dworski wcześniej, bo było młynarz pisane jeszcze jako, tak, były dwa młyny, tak, czyli kuźnie, młyny, tak, jakiś wiadomo szewc, krawiec, to wszystko tak jak, no i przy dworze to, to tam mieli kawałek czek ziemi, tak, to uprawiali, yy, pracowali we dworze u, u pana, u dziedzica, yy, więc i na dworze, tak, jacyś tam ogrodnicy, pokojówki, to tak jak kamerdyner, który, który jeszcze długi czas przyjeżdżał.
Mhm. Ale były dwa. Mhm, tak. Mhm.
Jeszcze dwa lata temu go tutaj widziałam, kamerdyner dworski przyjeżdżał w odwiedziny, no tutaj, bo bardzo był też związany.
O. O, proszę bardzo.
Yy, jakieś tam niańki.
Mhm.
<clears throat> Natomiast żeby taki typowy jakiś zawód, tak jak w Żelechowie tam byli, była właśnie, był cech szewców tak mocno rozbudowany, to nie, nie słyszałam, żeby tutaj...
No właśnie tutaj na tych okolicach i Łaskarzew, tak, Żelechów, to właśnie gdzieś też
No, no. Być może, że tutaj też dojeżdżali do, do, prawda, do Żelechowa.
patrząc, że tam, tak, też był taki ród bliski.
No.
No właśnie. No dobrze, to mamy dwór, ale nie tylko. Jak ma, mamy dwór, to najczęściej w ten kompleks dworski i, i no to to jest wiele budynków, które trzeba utrzymać i na pewno nie z jednej wioski, tylko z wielu, więc zapewne tych wiosek było więcej, które się wliczały, co nie?
Do <clears throat> tak jakby własności, tak?
Do, do właściciela dworskiego. Mhm.
Do własności dworu wilczyskiego.
Tak, do własności.
Tak, no tak, biorąc pod uwagę e, wcześniejsze wieki, no to nawet e, takie, <clears throat> takie miejscowości dosyć może nawet odległe, jak, jak e, tak, Łomnica, Kębłów nawet, yy, dalej tutaj z tej strony, tak, Zwola to już nie, bo to jest zupełnie inne, ale tak, Ciechomin, yy, Kamionka, yy, Radoryż, Zasiadały też, tak, zasiadały to od początku, od początku były, są też, jest też bardzo stara wieś, zasiadały w tych pierwszych księgach metrykalnych już występują, tak od najwcześniejszych tych czasów.
Mhm. A ciekawie mnie zasiadały, co nie? Za, za lasem. A też. Mhm. Mhm. Tak. Występują. Mhm.
<clears throat> Także te, te włościa tutaj były, prawda, o, pod Stoczkiem.
O, to daleko.
Tak, to było, to było wszystko we władaniu Ciołków jeszcze.
No właśnie tutaj nie ma jednego dworu.
Później
Tu jest na naszych terenach, tutaj można wyliczyć wiele dworów, co nie?
tak, tak, wiele było dworów. Myślę, że one nie były jakieś okazałe duże, były mniejsze, ale jednak właściciele mieszkając, no, no myślę, że skoro to było nazywane dwór, więc musiało być większe niż normalna, tak, nie, normalna taka chałupa wiejska.
Aha. Tak. Ciekawe, jaka była relacja, co nie? Relacja między tymi dworami, a między tym dworem, co nie? Czy to była jakaś zależność, czy...
To znaczy dużo, Wielu szla- spośród szlachty, że tak powiem, żeniło się i wychodziło za mąż w swoim obrębie. Także tutaj te koligacje rodzinne też miały wpływ, bo na przykład dwór Wilczyski z dworem w Mysłowie i w Jarczewie bardzo często się tutaj no, spotykali na różnych imprezach, tak.
Aha. No tak.
Już to już jest, to już jest może okres międzywojenny, więc taki bliższy, ale też wcześniej, jak tam opisywał pan Chwalibóg, to też miało to miejsce, szczególnie właśnie tutaj Wilczyska a Mysłów, bo tutaj te koligacje były dosyć, dosyć bliskie.
Mhm. To gdzie jeszcze były dwory tutaj na naszym, na naszym terenie, naszej parafii i, i naszych miejscowości?
Mhm. No z mojej wiedzy to wynika, że tak, oprócz Wilczysk to był dwór Wola Mysłowska, Ciechomin, dwór był Wnętrzne, bo to też były, były, były posiadłości wilczyskie.
Mhm.
<clears throat> Dalej, dwór jeszcze był, no mówiłam, Wola, Wola Mysłowska, Mysłów, Ciechomin, Jarczew, Wnętrzne. No to już i tak mamy tych dworów troszkę.
Tak, wiele.
No.
No proszę bardzo. Czyli bogata historia tych terenów, jeśli chodzi właśnie o dawkę historyczną. No zapewne jeszcze jest związany ten teren też i z wieloma wojnami, co nie? Czy trzymasze wojsk.
Tak, no przemarsze wojsk, tak, jakieś tutaj za wojskiem przeważnie ciągnęły się zarazy, więc to już później dochodziło do spustoszeń, morowe, klęski morowego powietrza.
Mhm. No właśnie, czy były jakieś tutaj y, takie spektakularne właśnie gdzieś tu śmierci, w sensie tak, że jakieś masy y, chorób, czy
No były, były klęski morowego powietrza po potopie szwedzkim.
klęski? Mhm.
To był wtedy przez wiele lat y, właśnie <clears throat> taki, taki czas tych zwiększonych ilości chorób. Ludzie byli wtedy biedni, to było po, poniszczone, wiadomo, że i niedożywieni, tak, bo to dużo uległo spaleniu.
Mhm.
To była ta kampania podobno wtedy letnia, że Szwedzi również i zboża palili, podpalali, także wiadomo, że jak nie było co jeść, to, to i problem był później z wyżywieniem, tak, rodzin.
Mhm. No tak. Na naszych terenach na pewno było jeszcze wiele wojen, tak? Czy wa- walk, bitw, tak? To z takich słynnych y, miejsc, stoczek na pewno.
No tutaj, <clears throat> tutaj z tego, co według mojej wiedzy, to mamy taką potyczkę pod Mysłowem we wrześniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, gdzie właśnie <clears throat> oddziały polskie walcząc z Moskalami poniosły spore straty, bo zginęło siedemdziesięciu dziewięciu powstańców.
Mhm. Mhm.
No i część właśnie była zwożona tutaj do Wilczysk, jest, są pochowani w zbiorowej mogile. W tysiąc dziewięćset szóstym roku na tej mogile został postawiony taki postument, pomnik, także do dzisiaj, do dzisiejszego dnia on, on tam po prostu się znajduje.
Mhm.
Drugi pomnik jest w Mysłowie, tam na miejscu no tak, takim najbliższym tak, tym, tym działaniom <clears throat> powstańczym, gdzie, gdzie też tam jest pochowanych w tej mogile iluś powstańców.
Powstańczym mhm. ruchu.
No była też kampania wrześniowa, wiadomo, trzydziesty dziewiąty rok. Tutaj też takie działania wojenne były od siódmego do dziewiątego września tutaj na naszych terenach. Tutaj były odbijany był most szczególnie, tu przy moście były walki, no i we wsi, tu przy kościele doszło do takiej potyczki. Właśnie od Miastkowa jechał oddział kapitana Rosewacia, konny, a z drugiej strony od Żelechowa nadjechali pancerni niemieccy.
Mhm.
No i tutaj właśnie przed kościołem doszło do tej potyczki, oni tam się rozproszyli, ale, ale jednak i, ci, i te konie, i poległo tutaj kilku żołnierzy polskich. Później byli <clears throat> pochowani też, po Niemcy kazali po, poznosić ich i, i pozwolili pochować w jednej, w jednej mogile. Tutaj na naszym cmentarzu <clears throat> mamy, mamy tutaj właśnie to miejsce uświęcone.
Tak. No dobrze. To może przejdziemy teraz do drugiej części. Tak i, i teraz byśmy y, może przedstawili tą historię kościoła.